No to co, zaczynamy to wideo, nie, Radosław?
A dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
21 lipca 2021 roku, Radek Sinkiewicz, Kultowe Taxi, FSO Pomorze. Tutaj Trójmiasto klasycznie też, tak.
Trójmiasto klasycznie. HBO, TVP, tak.
W ogóle <laughs> KFC i McDonald's też.
<laughs> Tak, i McDonald's, dokładnie.
<laughs> Honda CRX, zaraz coś powiemy o niej więcej. Przejedziemy się nią najpierw.
Najpierw?
Znajdziemy jakieś miejsce chyba.
Strach ci na to pozwala?
<laughs>
Powiem ci tak, Paweł, to jest tak. Ty jesteś 83 rocznik, czyli najlepszy.
No, wiadomo.
Pamiętasz taką grę Tetris?
No jasne.
Dobrze. I tam było tak, że układałeś te klocuszki, układałeś, układałeś i robiłeś taką podłużną dziurę, żeby ten poczwórny ci wszedł, bo wtedy najwięcej punktów było.
I teraz muszę się tam zmieścić. Mhm. No, no, no.
To jadąc Hondą jest mniej więcej to samo, bo ja już generalnie jeżdżę spokojnie, bo polonezy, maluchy, sam rozumiesz, ale jak jedziesz sobie tak niepodległości, to czekasz, aż właśnie te samochody tak ci się ułożą. Tak jak wtedy ten Tetris, że możesz zrobić tak ciach, ciach, ciach i wtedy jest najwięcej punktów. I to spróbujemy przetestować.
No to cyk.
No to cyk.
Wsiadamy do Hondy CRX.
Dobrze kombinujesz, bo prawa strona jest ładniejsza.
No i pięknie. <laughs> Wsiadamy do Hondy CRX. Uhuhu.
To jest wyższa gimnastyka, panie kolego.
Wow!
Tu Ewcia Chodakowska to by była dumna.
No, siedzimy, nie wiem ile tu jest, 10 cm chyba od ziemi. Cyk. Pasy, pasy właśnie.
Pasy zapnij, pasy. Właśnie, to możemy teraz pogadać.
Potem będzie głośno, więc tak, zieleniak piękny.
Mamy zieleniak tam, tak, ładny taki.
Jesteśmy w Gdańsku oczywiście, nie powiedzieliśmy.
Kultowy.
Radek, skąd ten samochód w ogóle się wziął u ciebie i czy to jest w ogóle pierwszy, no?
O, nie, nie, nie. Historia jest w ogóle taka, że pierwszy CRX, od którego zaczęła się miłość do tego modelu, był nabyty w Kielcach.
Mhm.
I to były takie fajne czasy, kiedy na Allegro można było licytować samochody. I wtedy po prostu jak kobiety mają doła, idą sobie do Galerii Bałtyckiej i tam zostawiają pół wypłaty, to jak miałem gorszy dzień, to wchodziłem na Allegro, zobaczyłem, jakie pojazdy są licytowane i kupowałem sobie samochód. No i raz trafiło tak, że w czasach, kiedy te Hondy można było jeszcze kupić za kilka tysięcy złotych, wylicytowałem czarny egzemplarz, też ten sam rocznik, czyli 91. Za 4000 z jakimś małym haczykiem pojechaliśmy na kołach do Kielc. Przywieźliśmy to auto, okazało się, że tam było trochę blacharki do porobienia, więc blacharka została zrobiona. Samochód został przelakierowany w kolor biała perła.
Uhuhu.
Wyglądał naprawdę mega fajnie, ale tam już silnik też wymagał jakiegoś tam jakiejś swojej ingerencji i po prostu w pewnym momencie, kiedy samochodów był nadmiar, to samochód został sprzedany dla takiej dziewczyny znanej w Gdańsku jako Alessa i to był też jej pierwszy CRX, od której jej miłość do CRX-u się zaczęła, więc ten CRX można powiedzieć, że parę osób wkręcił w te klimaty.
Hmm?
No i kilka lat, kiedy nie miałem Rexa, postanowiłem, że do tego modelu trzeba wrócić i trafił się ten egzemplarz, który został zakupiony, uwaga, uwaga, tam gdzie samochodów się nie kupuje, czyli nie, <laughs> w Starogardzie Gdańskim, proszę pana, tak.
No. W komisie. Aha, w Starogardzie.
Znalezienie dobrego auta w Starogardzie to tak jak znalezienie dziewicy w miejscowości do 30 tysięcy mieszkańców, która ma więcej niż 30 lat, czyli to jest mało, <laughs> mało prawdopodobne. Aczkolwiek no, egzemplarz jest o tyle fajny, że jest bardzo zdrowy od dołu, bardzo zdrowy konstrukcyjnie. Niestety są cztery elementy, które wypadałoby polakierować, zrobić, więc prawdopodobnie w przyszłym roku będzie lakierowany cały. Natomiast ma bardzo zdrowy motor, nie trzeba tutaj oleju dolewać, że tak powiem, jak to w Hondzie, co tankowanie.
Jak to w Hondzie? No.
Tylko mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że nawet jeżdżąc nią w miarę spokojnie, chociaż tego się nie da zrobić, jesteśmy w stanie przejeździć od wymiany do wymiany. Natomiast to jest samochód, który nie służy do tego, żeby nim jeździć spokojnie, bo nie. Fakt faktem, że ta chyba upalana nie była, bo motor jest dalej bardzo zdrowy i naprawdę całkiem przyjemnie się nią jeździ, więc jest taka w miarę zwarta, chociaż wiadomo, no to jest go-kart, jak tutaj wpadniesz w dziurę, to masz wrażenie, że coś tam ci odpadło, bo niestety to wszystko trzeszczy, ale taki jest urok tego auta, tak?
To już czuć, tak, no. Dobra.
Zgrzytające synchronizatory, to jest też tak, że tak powiem, legenda, często przy redukcji po prostu wchodzi tak zwany dentysta tutaj. <laughs> Ale te samochody po prostu w momencie, kiedy się nimi przejedziesz raz, pojedziesz sobie tak właśnie taki tetrisik pograć, to można powiedzieć, że łatwo się w nich zakochać.
Mhm. Dobra, mamy tutaj, wiesz co, ten mocno walące słońce, to się na chwilę rozłączę.
Słońce, tak.
Ty, no ona idzie!
No tak to chcę jechać, no.
No. No i gokart rzeczywiście przyklejony.
Tu nie poszalejemy.
Wiem, wiem.
Zresztą 50 jest dozwolona, więc...
No wiadomo, nie przekraczajmy. No ale dźwięk mamy nagrany.
Pamiętam, jak pojechałem po tego pierwszego CRX-a, no to ja generalnie nie jeździłem tymi autami nigdy i wyjechaliśmy na pierwszą przejażdżkę i to była taka świeżo oddana trzypasmowa droga w Kielcach. Wyjeżdżamy ze stacji, ja jedyneczka 3000 obrotów, dwójeczka 3000 obrotów, a chłop siedzi na miejscu pasażera to jak ty i tak na mnie patrzy. No co ty kurwa robisz? Mówię, ale o co ci chodzi, coś popsułem? On mówi, nie no tak Pierdol mu no!
<laughs>
Stanęliśmy na światłach i ja mówię, to do którego momentu, że tak powiem, ciągnąć na obrotomierzu? On mówi, do końca. Mówię, serio, nic się nie wydarzy? Naprawdę nic się nie wydarzy. No i właśnie ja go tak na dwójeczce przyciągnąłem do tej stówki z małym haczykiem i się zakres obrotów skończył. To już wiedziałem, że zawracam na stację i piszemy umowę, także
Zarobiście.
od tego to tak wyszło.
Kierownica to jest mocno pogrubiona tutaj.
Kierownica była... Tak, kierownica była akcesoryjna, zdaje się, natomiast to, co na niej było oryginalnie, niestety nie wyglądało i zostało to tak wstępnie obszyte, aczkolwiek na pewno będzie to do poprawek. Ale wnętrze nie jest złachane wbrew pozorom. Oczywiście jeszcze muszę je troszkę dodziumać po swojemu, bo auto w zasadzie w tym sezonie przejechało kilkaset kilometrów i to były bardziej takie rozruchowe, więc dzisiaj troszkę ją tak umyłem dla Jezusa, no bo Jezus przyjechał, to wiadomo. No i jakoś to wygląda.
Okna umyłeś też?
Tak, okna dla Jezusa umyte, tak.
Okna jej umyłeś?
Przednia jest niestety porysowana, więc może ci się wydawać, że to nie miało miejsca, ale miało miejsce, obiecuję, przecież Jezusowi bym nie kłamał. <laughs> Nie ma sensu i tak się dowiesz.
<laughs> Nie ma sensu. Zaraz tu wjedziemy na kostkę, zobaczymy, jak ona się zachowuje na takim...
No może być tak trzeszcząco troszkę, bo tak jak ci wspomniałem, niestety konstrukcja tego auta jest dosyć zwarta i w momencie, kiedy to ma już 30 lat, to te półeczki z tyłu, to wszystko, no to no gdzieś tam jest lekko wyłachtane, ale zobaczymy, posłuchajmy.
Nie, no tylko ta półka tak naprawdę, nie?
Tak. Jeżeli chodzi o jakieś... Inaczej, rasowo powiem jak handlarz. Nic nie stuka, nic nie puka, proszę pana, nic.
O! A jesteśmy na Srebrnikach i wjeżdżamy po raz kolejny już do jaskini FSO Pomorze i kultowego taksi.
Do bazy, tak. Tak, zaraz tutaj zobaczymy, co chłopaki dziumają, bo jak zawsze na pewno coś dziumają. Więc wejdziemy zbić piąteczkę, znaczy ty, bo ja już piąteczki zbijałem dzisiaj.
O, Pagerowóz jest nawet. Nie, to jest Pager, tak, Pagera, nie?
Tak, to nie pójdzie.
To lećmy na żywca, Radek. Powiedzmy coś więcej o tym samochodzie. Wielu
Czarny jest, tak, tak.
ludzi na pewno pomyli ją ze zwykłym Civiciem, prawda?
Znaczy wiesz co, to jest na pewno do zrobienia, jeżeli patrzysz na front tego auta, chociaż oczywiście wiadomo, że da się to rozróżnić, natomiast to tyłu nie da się pomylić.
Mhm.
I właśnie uważam, że tył tego samochodu to jest chyba najfajniejszy w tym aucie.
No tył już nie, tak.
Ona jest taka niziutka, szeroka, ta loteczka. To wszystko tutaj się zgadza po prostu, takie jest moje zdanie. Oczywiście wiadomo, że gusta są różne i niektórzy, Honda, dużo mówi, nic nie robi, nic nie jedzie, pali olej i w ogóle.
Honda.
No i wiadomo, alfiarzach będą mówili, że się psują, hondziarzach, że palą olej, o czymś tam jeszcze coś innego, <laughs> natomiast no jeżeli ktoś użytkuje jakieś auto i że tak powiem jakoś jest w stanie zadbać o jego kondycję, no to chyba te wszystkie rzeczy mogą nie mieć miejsca, tak?
Mhm.
Ja nie twierdzę, że jestem hondziarzem, bo taki rasowy hondziarz, to jak go obudzisz takim lepem o trzeciej w nocy i zapytasz, jaki masz silnik u siebie, to on ci te wszystkie kody tam wszystko powie, tak?
Wszystkie te, wiem, symbole, no.
Ja natomiast nawet nie wiem, jaki ten kod jest tego silnika i przyznam się do tego bez bicia. Natomiast po prostu lubię te auta.
No dobra, wracając do Civica, deska jest podobna, nie?
Tak, tak.
Zegary chyba.
W miarę to wszystko jest podobne, czcionka zegarów jest podobna, natomiast no, jakieś tam różnice są.
Mhm.
Dla kogoś, kto miał CRX-a, ma Civica, to spostrzeże to bez problemu. Ja nie ukrywam, że Civica 4 miałem, ale to był krótki epizod. Wiem, że na pewno są różnice, natomiast wszystkie, można powiedzieć, konsole, zwłaszcza jeżeli mówimy o sterowaniach nawiewem, tymi pokrętełkami, to w japońskich autach są bardzo podobne. Fakt faktem, że tutaj, że tak powiem, rozkład powietrza z nagrzewnicy steruje się guzikami.
No tak.
To wszystko bardzo fajnie, funkcjonalnie działa.
Mhm. Wiesz, to, na co musimy zwrócić uwagę? Na tą tapicerkę. Ja dotykałem i od razu spytałem, czy ona jest fabryczna i jest, prawda?
Tak.
Jest taka milusia. Taki welurek jakby, nie?
Jest mi taki ala welurek, coś ala Alcantara.
Można powiedzieć. A teraz spójrzcie, jak nisko jest zawieszony ten samochód. Ona jest tak względem oryginału
Wiesz co?
zepchnięta trochę na dół.
Myślę, że ona jest troszkę niżej, natomiast to jest już setup, w którym ja ten samochód kupiłem.
Mhm.
I pierwsza, którą miałem, co ciekawe, ona też była obniżona, bo z CRX-a w serii znaleźć to jest podobnie jak kupić dobre auto w Starogardzie. Mówiliśmy już o tym rachunku prawdopodobieństwa. I dlatego te samochody w ostatnich latach bardzo wystrzeliły cenowo w górę, bo ładną sztukę w oryginale, no to myślę, że nie ma co szukać bez dwóch dych. I to lekko.
Niezakatowaną i niestuningowaną, nie?
Tak, mówimy tutaj o takiej oryginalnej serii, bo ładne, poprzerabiane, wydaje mi się, że są nawet, no mają mniejszą wartość niż te oryginalne, bo wiadomo, oryginalną można sobie zostawić oryginalną albo zrobić pod siebie, jednak modyfikacje to już jest indywidualna kwestia i nie każdemu musi to podejść do gustu.
Też bym tak powiedział. Oczywiście. Powiedzieliśmy cokolwiek o silniku? Chyba nie. 1.6.
1.6 16, katalogowo 124 konie.
Oczywiście tak.
Co ciekawe, jak kupowałem to auto, ono miało wykres z hamowni, że wydmuchało 127, więc dlatego mówiłem, że silnik jest dosyć zdrowy, nie było tutaj nic modone poza stożkiem, który jest i który powoduje, że ten dźwięk jest taki groźny. Mi też szczerze mówiąc nie przeszkadza, jest tutaj normalny podwójny wydeszek, który zresztą już jest nowy, kupiony do wymiany z tyłu.
Mhm.
I ona właśnie miała taką śmieszną, można powiedzieć, że no mała była średnica tej lornetki fabrycznej i wydaje mi się, że to ma swój urok. Laczki takie jakie są, to były, utrzymać je w czystości to jest ciężki temat.
Ciężko, no na pewno.
Natomiast reszta wygląda jak wygląda. Oczywiście tu parę elementów było lakierowanych, muszę kupić płytę szyberdachu, która jest taka matowa, a niestety tutaj była...
O, właśnie, bo tego nie mówiliśmy.
Ona była rzeźbiona takimi patentami, co to nawet najstarsi górale ich nie znają, więc tutaj trzeba wymienić ją prawdopodobnie na laminat.
Mhm.
Jest człowiek w Kujawsko-Pomorskim, który takie laminaty podobno CRX-u sprzedaje, pasują jak ulał, więc muszę znaleźć do niego kontakt i po prostu to nabyć, polakierować.
No i tak starać się utrzymywać to. Bo wiadomo, że jak się ma auto idealne, ja bym najchętniej bardzo zrobił na taki ideał, ale boję się, że po prostu w momencie, kiedy coś by się gdzieś tam kiedyś stało, a nie daj Boże ktoś by we mnie wjechał, to musiałaby mi rodzina na ulicę Kurkową na święta mandarynki wysyłać, że byłbym w areszcie śledczym.
No jasne. Smuteczek.
Także to mogłoby się też źle skończyć.
Radek, czy te koła i felgi, one są z przodu i z tyłu takie same?
Tak.
Dobra, i tu mamy, jeśli to kogoś by interesowało, 195 na 45 16, więc już nie musicie pytać w komentarzu. Felga, nie mam pojęcia, jak się może nazywać, ty wiesz?
Szczerze nie mam bladego pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, jak te felgi się nazywają. Wydaje mi się, że wzór pasuje, ta biel akurat jest fajnym kontrastem dla reszty auta i tak to chyba zostawię, bo ma jakiś to już, tak się przyzwyczaiłem się po prostu do tego.
Mhm. Jasne. Dobra, na chwilę tu linię boczną tego samochodu.
Jeszcze utnę.
Cyk, o, jeszcze jakie tło nam się trafiło. Pomylonezy, Fiacik pierwsza seria.
Polo LGBT.
Polo <laughs> LGBT, o Boże.
Co o Harlekinie pewnie znajdzie się okazja, żeby opowiedzieć, bo jak to mój kolega powiedział, musisz być cholernie pewny swojej seksualności kupując sobie Polo Harlekin. No i ja z tym problemów nie mam.
No właśnie, bo jakby ktoś nie wiedział, to to jest fabryka.
Tak, Harlekiny tak szybko wtrącę, to były wozy, które miały cztery kolorki na sobie, jak widzimy pistacja, granat żółty i czerwony.
Mhm.
Po prostu były w czterech różnych konfiguracjach. Czyli było tak, że kasta była malowana w jeden z tych kolorów i reszta była... No nie, to wcale nie była zemsta lakiernika.
Mhm.
Nie, nie, nie.
Kumam. Tak, tutaj specyficzny jest tył, tak jak mówiliśmy, z tą klapą olbrzymią jak na wielkość tego samochodu.
Tak. Owszem.
Otwórzmy, zobaczmy. Aha, poczekaj, bo ja teraz dopiero dojrzałem, że ona oprócz szyby tutaj, to ma też szybę tutaj, która pomaga kierowcy widzieć coś więcej, aniż tylko plastik.
Tak. Załóżmy. <laughs> Załóżmy, to jest podobne rozwiązanie jak w Mercedesie C-klasie Sport Coupe później.
Dobra.
Jak ktoś, miałem kiedyś takie autko i właśnie tam też coś było takiego, że była duża szyba i właśnie ta szyba poniżej, jakby góry klapy, ale wcale to nie pomaga.
Mhm.
Ciągienko do góry, jedziemy.
No to cyk.
Cyk. I cyk.
I szarpiemy. Coś ciekawego będzie w bagażniku, czy niekoniecznie?
Tak. Umbrella, Ela. I nie ma głośników, to już było wycięte niestety.
To trzeba było mi od razu mówić, to bym nie zaglądał nawet. A tu cyk.
No ale co, walizeczkę? W sensie, że no moja Ola to może nie, ale ja bym spakował.
No, albo dwie takie lotnicze. No chyba wejdą, nie?
Tak.
Raczej.
Tak.
Dobra, czysto, schludnie. No jak to w samochodzie u ciebie tak naprawdę.
Powiedzmy. Nie, no powiedzmy, tutaj ja tak mówię. Żebyś na mnie nie nakrzyczał.
O, i nawet miły dźwięk. Miły dźwięk nawet, nie? Nic tu się nie ten...
Nie.
Nie, auto jest zwarte. To jest akurat egzemplarz, który nie był ściągany z drzewa, a niestety, ale większość CRX-ów zakończyła swój żywot pewnie w ten sposób, no bo te auta na swoje lata niemiłosiernie, jakby nie patrzeć, zapierdzielały.
Mhm.
Zwłaszcza że no mamy tutaj wolnosące 1.6, ale z racji tego, że kręci się jak się kręci, no i Honda w tamtych czasach robiła dynamiczne auta, nie ma co ukrywać.
Dymaniczne?
Dynamiczne. <laughs> Tak jest.
Dobra.
No i dlatego one wyginęły po prostu, albo były stuningowane. Pierwszy mój egzemplarz, który miałem, ten biały, koniec końców, jak się okazało, tak go polakierowałem, to kupiłem jako czarnego. W momencie, kiedy był szykowany do lakierowania, okazało się, że był jeszcze wcześniej taki jabłkowo-zielony.
Mhm.
A w oryginale to już nawet nie dotarli do jaki był bazowy kolor, ale skończyła jako biała, więc <laughs> historie tych egzemplarzy są na pewno bardzo barwne.
Radek, pal potwora. A on do pająka dzwoni.
Nie chcę zapalić.
Tak, zapali. Zrobiłem przekaźnik. I nawet światła stopu działają. Bo ostatnio działały.
No już myślałem, że tu się będziesz wpasowywał.
Nie, nie, nie. Tutaj będziemy musieli sobie zjechać na Grunwaldzik, zobaczymy. Może nam, że tak powiem, układ na ulicy na coś pozwoli, ale to już też nie to lata, żeby tak zapierdzielać po małolacku, bo no wiadomo, o co chodzi, nie?
No wiadomo, dokładnie, no. PESEL-u nie oszukasz, no.
PESEL-u nie oszukasz. Nieoznakowanego Mercedesa W211 czarnego nie oszukasz, białego BMW E61 również nie oszukasz.
Też nie. E61? To ja myślałem, że to E60 jest.
Tak, białe kombi jeździł u nas, wyobraź sobie, nie, 61 kombiaczek.
E61.
Końcówka chyba MT tych rejestracji. Wiesz, jak ja jeżdżę maluchem.
A to tak sprytnie, nie? Że kombi.
No wyobraź sobie, że jedziesz sobie na obwodnicy i siada ci na ogon bunia.
No.
No to co robisz?
Mhm.
No Paweł.
Ogień.
No łogiń, kurde. I nie jeden, co tak łogiń zrobił, to potem elektryczna hulajnoga, marketplace wyszukaj.
<laughs>
No i tak to było. Pewnie dalej tak jest. No ale 211 w kombi to już jest przegięcie. To jest po prostu, no myślisz, że jedzie sobie dwóch taryfiarzy z tyłu, akurat jadą na serwis.
No. Nie no, spryciarze są, no, rzeczywiście.
Tak, są spryciarze.
Przed chwilą wyłączyliśmy dźwięk, ale z tego radia nie będziemy puszczać, ale leciał.
Tak, Leroy Scyzoryk taki numer, bo właśnie jak opowiadałem o tych Kielcach i o tym pierwszym zakupie CRX-a, to tak skojarzyło mi się z tym. No i jakby nie patrzeć.
Ale to powiem ci, że to auto tak jakby się wpasowuje rocznikiem, nie?
Bardzo, no bo to były lata 90., jak dobrze kojarzę.
No.
Nie powiem ci dokładnie, który, jak ten numer wyszedł, a to był chyba 9.5 albo coś takiego. Tak mi się wydaje w każdym razie. Więc no, pewnie w niejednym CRX leciała kaseta Liroya.
Na pewno.
O.
Uhuhu, mamy.
O, stoi Cupra. Będzie szybko. No i właśnie najgorsze jest to, że jak jedziesz z CRX-em, no każdy, jak jedziesz sobie nawet na spacer się po prostu przejechać, każdy się chce z tobą ścigać.
Ale pani. No, pani w Cuprze chyba nie chce. Ale to idzie, ja pierniczę.
Dobra, już mamy 72, to nie będę szalał.
No.
Ale no musisz przyznać, że jak na auto, które ma 30 lat, to myślę, że jest to naprawdę nawet na dzisiejsze czasy całkiem fajny wynik, tak?
Nie no, zapierdziela. Ale to ono wtedy musiało po prostu łoić większość samochodów, które spotykała na drodze, nie?
Myślę, że tak. Tutaj na pewno masa robi swoje, no nie ma co się oszukiwać.
No właśnie, bo ona pewnie tonę waży?
Kurde, nie, na pewno nie waży tony. Nie znam dokładnej masy, tutaj wracamy do klasyka. Komentarze same się piszą.
Tak. Masa jest po prostu.
Aczkolwiek masa jest, ale jest niewielka.
Niska.
Ale wóz jest bardzo przyjemny. Jak masz taką drogę, to już w ogóle jeździ się naprawdę bajecznie, bo no nie ma co ukrywać, na tych oponkach, na tym zawieszeniu każda studzienka w mieście to musi być twoja kumpela i musisz wiedzieć, gdzie ona jest w danym momencie.
No właśnie.
Ładne widoczki akurat mamy, zachodzik słońca i te sprawy.
Ja tu przed chwilą Radka, proszę Państwa, spytałem. Auto nie jest do sprzedania. No przynajmniej na razie.
Nie, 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 nie.
Zobaczymy, co będzie później, ale jak mają być żółte tablice, no to spodziewam się, że zostaje dłużej.
Nie, tak właśnie to ma być taki troll mały, bo CRX na żółtych to jest... Nie widziałem jeszcze i muszę zobaczyć, więc zrobię.
No.